Rok 2002 w świecie gier wideo to bardzo dobry okres, w którym producenci w końcu zaczęli ogarniać udostępnioną im technologię 3D, a gry porzuciły dawną kanciastość na rzecz zwiększonej liczby poligonów oraz nowych ciekawych mechanik rozgrywki. Cześć, ja jestem Czuk, a oto lista 40 moim zdaniem najlepszych tytułów na PC, w które zagrywaliśmy się w tamtym czasie. Zapraszam do materiału. Kiedy na konsolach szóstej generacji radośnie hulało już GTA Vice City, gracze PC-towi dopiero co zapoznawali się z kunsztem serii, którą wprawdzie kojarzyli za sprawą pierwszej i drugiej dwuwymiarowej części, ale raczej nikt nie spodziewał się aż takiego skoku jakościowego i rewolucji, jaką rozpoczął cykl Grand Theft Auto w swojej trójwymiarowej odsłonie. Przygody Claude'a po swojej PC-towej premierze spotkały się ze spektakularnie pozytywnym odbiorem, a profesjonalna krytyka wręcz przekrzykiwała się w rozdawnictwie najwyższych ocen i laurów gry roku. Czy słusznie?
Let's just say that I hold a high position in a not-so-legal organization.
Pytanie bez odpowiedzi postawiłem nie bez powodu, ponieważ nawet taki gigant jak Rockstar Games w 2002 roku miał ogromną konkurencję w postaci doskonałych produkcji, takich jak chociażby pierwsza Mafia od Illusion Softworks, która pokazała, że Czesi doskonale rozumieją i potrafią odwzorować gangsterski klimat przestępczego podziemia Ameryki z lat 30., a do tego doskonale operują narracją i nie ustępują ani na krok w dostarczeniu oprawy audiowizualnej najwyższej jakości.
Gentlemen, meet Miss Jaina Proudmoore, special agent to the Kirin Tor and one of the most talented sorceresses in the land.
Równie wysokie oceny, choć w sektorze RTS-ów, zbierała bestsellerowa i jak się okazało ostatnia tradycyjna odsłona serii Warcraft od uwielbianego wówczas Blizzarda. Reign of Chaos łączyło tradycyjne fundamenty strategii z elementami gatunku RPG, dzięki czemu grający mieli okazję poznać porywające historie każdej ze zwaśnionych stron, których wątki splatały się ostatecznie w wielkim finale. Sama produkcja stała się natomiast podstawą do piekielnie popularnego dziś gatunku MOBA, którego na pewno doskonale znacie za sprawą League of Legends czy Dota 2.
So watch your fire and don't give your position away. Advance from cover and check your corners.
W opowiadaniu historii doskonale poradziło sobie również kojarzone dziś głównie z bezdusznego wyduszania pieniędzy i zamykania kreatywnych studiów Electronic Arts, które za sprawą legendarnego Medal of Honor Allied Assault przeprowadziło graczy przez klimatyczną drugowojenną przygodę w stylu Kompanii Braci, w której porzucono archetyp jednoosobowej armii na rzecz maleńkiego, nic nieznaczącego trybiku w potężnej machinie wojennej. Medal of Honor zaskarbił sobie serca graczy wyborną fabułą, świetną grafiką na silniku Quake'a 3 Arena oraz fenomenalną orkiestrową muzyką.
Jak się później okazało, elektronicy w swoim portfolio dodali kolejną drugowojenną strzelankę 2002 roku, która brylowała wówczas wśród dysków pecetowców za sprawą debiutującej i prowadzonej do dziś serii Battlefield z dopiskiem 1942. W przeciwieństwie jednak do stricte jednoosobowej zabawy dla jednego gracza, którą mogliśmy obserwować za sprawą Medala, odpowiedzialny za ten projekt studio DICE ukierunkowało go w stronę rozgrywki wieloosobowej, dzięki czemu otrzymaliśmy potężne pola bitwy, po których mogliśmy poruszać się nie tylko pieszo, ale i korzystać z wielu dostępnych pojazdów gotowych do akcji.
Sam I am.
A skoro już mowa o akcji, to co powiecie na chorwackiego Duke Nukema w postaci poważnego Sama? Jego drugie starcie z kosmitami wywołało swego czasu ogromne poruszenie w polskiej prasie, która bardzo chętnie rozdawała mu dziewiątki i dziesiątki, nie bacząc przy okazji na dość monotonną rozgrywkę czy głupiutką sztuczną inteligencję, które już mocno dały się we znaki recenzentom, chociażby przy okazji czwartej odsłony sprzed roku. Tak czy inaczej, rozwałka była fajna, a dzięki Second Encounter otrzymaliśmy m.in. kultowego polskiego Painkillera.
Say hello to my little friend. Let's rock.
Choć sam Stone był całkiem niezłym naśladowcą, moim zdaniem nikt i nic nie zastąpi oryginalnego Duke'a, w którego ponownie mogliśmy się wcielić za sprawą doskonałej platformówki o podtytule Manhattan Project. Pomimo tego, że za produkcję tego projektu odpowiadało studio mające na swoim koncie zaledwie dodatek do kultowego Duke Nukem 3D, umiejętnie poradziło sobie w oddaniu specyficznego klimatu serii, dokładając do tego soczysty i niesamowicie angażujący gameplay przywodzący na myśl starsze i klasyczne wersje serii.
I don't do windows.
Incoming! Incoming!
Save me!
That's the crystal. This is almost too easy.
Jeśli lubicie wyraziste postaci, to na pewno zainteresuje Was nietypowe Freedom Force, które pozwalało stworzyć, wcielić się, a następnie poprowadzić całą drużynę superbohaterską, którą następnie rozgrywaliśmy szereg fabularnych misji, w ramach których zwalczaliśmy rzezimieszków, chroniliśmy obywateli i ratowaliśmy świat, a wszystko oczywiście w ramach wyższego dobra i sprawiedliwości. Wizualnie natomiast wszystko mogliśmy obserwować w pełnym cel shadingu, dzięki czemu gra nawet dziś niemal w ogóle się nie zestarzała. Freedom Force to nie jedyna gra traktująca o facetach w lateksowych wdziankach tamtego okresu, ponieważ 2002 rok zaserwował nam jeszcze dwie ciekawe produkcje od konkurencyjnych ugrupowań Marvela i DC Comics. Pierwszą z nich stanowi przygotowany przez Treyarch Spider-Man The Movie, którego około 20-minutową pełną recenzję znajdziecie na moim kanale i jak zapewne widać na załączonym obrazku, można weń było wcielić się w kultowego Spidermana.
Drugim z superbohaterskich projektów godnym uwagi był natomiast Batman Vengeance, skupiający z kolei swoją uwagę na alter ego Bruce'a Wayne'a w mrocznym mieście Gotham. W przeciwieństwie jednak do współczesnych gier Rocksteady, produkcja ta przedstawiała serialową wersję znanego bohatera, którego losy można było śledzić chociażby w polskiej telewizji lat 90. w ramach polsatowskiej ramówki. Aktualnie rozgrywamy Mistrzostwa Świata w piłkę nożną, zatem przejdźmy na chwilę do gier oferujących emocje sportowe. Tak się składa, że 20 lat temu również przeżywaliśmy mundial i to nawet z udziałem Polaków, ale rozgrywany nie w Katarze, tylko wspólnie na boiskach Korei i Japonii. Odwzorowująca te święto FIFA 2002 World Cup to jedna z moich ulubionych kopanek dawnych lat i choć poza oficjalnym turniejem i rakietowymi w dosłownym tego znaczenia strzałami nie oferowała nic ponadto, sama rozgrywka i możliwość rozegrania oficjalnych potyczek rangi mistrzowskiej robiła robotę. Jeśli komuś zależało na nieco bardziej realistycznej i skomplikowanej kopance, zawsze można było wówczas sięgnąć po FIFA 2003, która nie dość, że oferowała liczne i różnorodne tryby gry, to jeszcze w końcu przeszła na zupełnie nowy silnik graficzny, który oferował szybszą i mniej teatralną rozgrywkę od starszych produkcji EA Sports, bardzo fajną i popularną wówczas ścieżkę muzyczną oraz Wisłę Kraków, w której mogliśmy ładować bramki Maciejem Żurawskim i świętej pamięci Igorem Sypniewskim.
Only one man back for this two-man break. He threw that one down hard.
Osobiście nie przepadam za koszykówką i nie poniosła mnie nawet trendująca na polskich mediach społecznościowych koszkadra, tak w NBA Live zagrywałem się namiętnie od 2000 roku i muszę przyznać, że edycja sygnowana rokiem 2003 jawi mi się jako ta najlepsza, w którą grałem. Wszystko dzięki realistycznej i bardzo dobrze zoptymalizowanej grafice, szybkiemu gameplayowi oraz satysfakcji z rozgrywania spotkań takimi legendami jak Shaquille O'Neal czy świętej pamięci Kobe Bryant. Nie zapominajmy, że poza rozgrywkami zespołowymi istnieją jeszcze inne ciekawe dyscypliny, takie jak na przykład wyczynowa jazda na deskorolce, w której wirtualnym specjalistą zdecydowanie było kiedyś studio Neversoft wraz ze swoim kasowym cyklem Tony Hawk's Pro Skater. Trzecia odsłona tej bestsellerowej serii była również ostatnią, która oferowała klasyczne podejście do tematyki deskorolek, skupiając się głównie na wykonywaniu dość prostych zadań na czas oraz odblokowywaniu dostępu do kolejnych miejscówek, po których można było szaleć do oporu. Rok 2002 obfitował w swoim okresie dwoma wielkimi międzynarodowymi wydarzeniami sportowymi i jeśli latem królowała piłka, tak zimą przed telewizorami siadali wszyscy miłośnicy zmagań na śniegu za sprawą Igrzysk Olimpijskich w Salt Lake City. Dość długo propagowaną tradycją na taką okoliczność było kiedyś wydawanie specjalnych gier odwzorowujących wielkie sportowe święta i choć Salt Lake nie mogło poszczycić się wybitnymi ocenami w prasie, tak wciąż miło było poszusować pomiędzy pachołkami czy odpalić czarnoskórych bobsleistów niczym w kultowym filmie Reggae na lodzie.
Virtua Tennis.
Wewnętrzne zestawienie sportówek zakończymy jednym z najlepszych elektronicznych tenisów, jakiego wydano na pecety, a który doczekał się finalnie aż 5 pełnoprawnych części. Mowa oczywiście o Virtua Tennis, któremu wprawdzie daleko było do realistycznego symulatora tego sportu, aczkolwiek czysto arcade'owa, szybka i wciągająca jak bagno rozgrywka miażdżyła na tamte czasy niemal wszystkie pokrewne produkcje swoją grywalnością i do dziś gra się w nią po prostu fantastycznie, zresztą polecam sprawdzić samemu.
Copy 31.
Turning on a speeder that just flew by me.
Pamiętajmy, że nie samym sportem człowiek żyje i czasem lubi sobie po prostu postrzelać czy pojeździć. O ile strzelanek sprzed 20 lat było naprawdę wiele, tak 2002 w świecie samochodówek był naprawdę kiepski, bo poza niezłym NASCAR i F1, które w Polsce nie były specjalnie popularne w segmencie zręcznościowych wyścigów, do wyboru był właściwie tylko Need for Speed Hot Pursuit 2, który niestety był tylko średnio udanym portem doskonałej gry z wersji konsolowych. Tak czy inaczej, szósty Need for Speed wciąż dawał radę, choćby pod kątem fenomenalnej oprawy wizualnej. W zupełnie innym klimacie, choć wciąż w tematyce szeroko pojazdowej, odnalazł się natomiast protoplasta dzisiejszego Euro Truck i American Truck Simulatora w postaci 18 Wheels of Steel Hard Truck. W dużym skrócie była to po prostu bardzo uproszczona wersja doskonale znanej dziś formuły przewożenia towarów 18-kołowym ciągnikiem, jednak jej ogólna dostępność i dystrybucja w różnorakich branżowych czasopismach pozwoliła zyskać sporą popularność w naszym kraju. Wracając ponownie do FPS-ów, trzeba przyznać, że początki nowego milenium obfitowały w prawdziwy wysyp tego typu produkcji. Jedną z najlepszych z nich w segmencie multiplayer, poza wspomnianym już dziś Battlefieldem, był Unreal Tournament 2003, który oferował podobną rozgrywkę do bestsellera Electronic Arts, jednak w zupełnie innym settingu, znanym z kultowego dzieła Epic Games lat 90. Pamiętajcie, że Polacy nie gęsi i swoje gierki również mieli. Soldat to prawdziwy darmowy hit w świecie polskiej rozgrywki multiplayer, który kojarzy się z początkami internetu w naszym kraju. Forma rozgrywki była niezwykle prosta, grafika przejrzysta i nie wymagająca przede wszystkim mocnego komputera, natomiast radocha z wysadzenia kumpla z bloku obok absolutnie bezcenna. Soldat po dziś dzień dostępny jest na Steamie i można w niego pograć z garstką niedobitków lub botami, a twórcy pokusili się o nawet jego kontynuację. W tym momencie zatrzymamy listę dzisiejszego odcinka i podzielimy ją na dwie części, ponieważ gier z tego okresu jest po prostu zbyt wiele, żeby zmieściły się w jednym filmiku. Za tydzień w ramach następnego materiału przedstawię wam zatem kolejne wyselekcjonowane produkcje, w których górować będą strzelanki, horrory i szeroko pojęte gry akcji, do których obejrzenia oczywiście już teraz gorąco was zachęcam. Tymczasem ja żegnam się z wami i zapraszam do następnego materiału. Na razie.